No to jestem, dzień czwarty, świeżo wyolejowana i dziś wszystkie elementy układanki całego masażu się skleiły w jedno. <laughs> I dzisiejsze mm, wyzwania to były mm, wcale nie wytrzymałość fizyczna, wcale nie jakieś bóle, wcale nie wątpliwości, tylko trzeba było się trochę przebić przez taką warstwę kobieta-mężczyzna, przez taką barierę, gdzieś trochę wstydu. I tak ja pomasowałam najpierw Adama, pomasowałam jego przód, tak tutaj klatka piersiowa, ręce, nogi, robiłam wszystkie takie wjazdy pod plecy. Tak naprawdę z każdej strony, czy to od pleców, czy to od brzucha, od nóg, od rąk, zawsze się masuje te plecy. I te plecy cały czas się mielą, uwalniają, rozluźniają. Jest mnóstwo różnych dojść. No i pomasowałam i teraz mówię, dobra, woda pijemy, ogarniamy się, pogadaliśmy trochę o myślach, o skupianiu się na pozytywnych myślach, o tym, że co się dzieje, kiedy siedzimy w takich negatywnych myślach. I oczywiście gadaliśmy o oczywistych rzeczach i rzeczach, które są dla mnie naprawdę pff, chleb powszedni, bo przecież ja to wiem, ale ja też nie zawsze tym żyję, bo co innego doświadczać właśnie bólu, doświadczać czegoś nieprzyjemnego, wkurzać się na coś, być rozdrażnionym i w tym momencie przenieść swoją uwagę z obiektu, który nas wkurza, na coś pozytywnego i zmienić trochę, tak, postrzeganie tego, co nas wkurza. No to, <laughs> to jest cały czas dla mnie wyzwanie. Czasami mi się udaje to zauważyć i wtedy na przykład nie wkurzam się na sto procent, tylko na przykład na pięćdziesiąt procent. <laughs> No i tak sobie trochę o tym pogadaliśmy, trochę się pośmialiśmy z tego, o kilku teoriach spiskowych mniej lub bardziej pogadaliśmy przy okazji. No i mówię, dobra, dobra, gadu, gadu, zamiana, nie? No i Adam pyta, no ale, mm, hmm, mm, ale co z klatką piersiową? Ja mówię, no odsłaniamy, nie? Masujemy tutaj, ja mówię, piersi nie masujemy jako takich, ale tutaj mięsień, tutaj u góry trzeba pomasować, tutaj przez klatkę piersiową, tutaj jest też bardzo dużo napięć. Tutaj pomiędzy też żebrami, no jest dużo, często jesteśmy przygarbieni, tutaj się też gromadzą napięcia, czasami się wydaje, że ja kogoś masuję, a tam, o Jezu, Jezu, jak mnie kuje po kości, ty mi masujesz. Nie, tam są tak ponapinane mięśnie, tak jakby igiełki tutaj były po, ponapinane i powkuwane w nas, więc te igiełki trzeba powyciągać. No i tutaj brzuch i tak dalej. Ja mówię, no co, jest wstyd, nie? Ja tak sobie, aż nawet ja się spięłam przez moment. Mówię, cholera, dobra, to może zasłonijmy te moje piersi. No bo Ja też się stresuję w jakiś tam sposób, tak? To jest dla mnie chleb powszedni, ale mm, ja nie jeżdżę na warsztaty tantryczne, ja nie chodzę na plażę nudystów i nie jestem taka hop siup, dobra, rozbiorę się, będę biegać teraz, jako mnie stworzyła natura i nie mam z tym żadnego problemu. Nie, bo mam. I mam wstyd, i mam poczucie bariery jakiejś. I mam tak samo, jak masuje mnie mężczyzna. Mam tak samo, jeśli uczę. To nie jest taki wstyd, który mnie blokuje i gdzieś jakoś paraliżuje, ale jest ten moment takiego, mm, ale mówię potem sobie to, co sobie zawsze mówię i to zawsze, co mówię o dotyku i o tym, jak ważny jest właśnie dotyk, ale ten terapeutyczny dotyk, ale jest ten moment takiego. Mm. Więc myśmy sobie o tym pogadali. Ja mówię, słuchaj, jak ty masz się stresować, że kobiety będą przychodziły i one się będą stresowały, ty się będziesz stresował, to wiesz co, na początek albo ręcznik na same piersi, niech sobie panie przełożą, albo chusta i wtedy dla świętego spokoju i dla relaksu i po to, że ty się narobiłeś, namasowałeś, narozluźniałeś, a potem ci się kobieta zepnie, bo teraz trzeba klatkę piersiową odsłonić, to w cholerę z taką robotą, to lepiej sobie zasłonić i niech to będzie etapami, że ty będziesz gotowy na odsłonięcie i pani będzie gotowa i wtedy, tak, nie, nie zmuszajmy się do takich rzeczy. Ja oczywiście mm, propaguję masaż oczywiście bezmajtkowy i u mnie majtki ja namawiam, naprawdę namawiam, ale tylko i wyłącznie dlatego, że części intymne są przykryte ręcznikiem i tam się dużo nie odsłoni. Jeśli ja uważam i pracuję z tym ręcznikiem tak, że on jest jakby integralną częścią tego człowieka i tam się, ręcznik jest jak majtki w tym momencie. Kto mi tam wszedł? A, Lilka przyszła. Kot. I jeszcze coś przyszło. A tak, drugi, trzy, wszystkie trzy gonią się teraz. Nie wiem, czy to będzie widać. O, proszę bardzo. I się. Dobra, poszły. One się tutaj naparzają czasami. Teraz pies, pies poszedł na spacer, to koty mają, je, super, możemy się naparzać, bo Gandhi zawsze je rozdziela. <laughs> No, także lepiej się nie stresować, tak? I y, krok po kroku. A majtki, a właśnie, bo mówiłam o majtkach, y, ręcznik jest jak majtki, a biodra, pośladki to jest kawał mięśnia i naprawdę tam jest mnóstwo napięć i warto to pouwalniać, zwłaszcza że Adam się sam przekonał, bo wczoraj na automasażu pracowaliśmy właśnie na pośladkach i na dolnej części pleców, ale głównie pośladki, biodra, u. I mówię, no i jak tam?
A on mówi, no wiesz co, jak usiadłem na krzesło, to poczułem, że ja mam pośladki i że one tak się równo rozlały na moim y, siedzeniu, a nie, że ja znowu siedzę punktowo. Także mówię, jest, znowu działa. Także mm, odważył się i odsłonił klatkę piersiową i to był naprawdę bardzo komfortowy dotyk. Oboje się czuliśmy komfortowo. Świetnie mi brzuch wymasował. Ja miałam przez tydzień naprawdę spore problemy właśnie z trawieniem i pod kroplówką też leżałam, także mój brzuch został tak ukojony, jakby nigdy mu nic nie było, jakby tam weszła, nie wiem, jakaś super duper flora bakteryjna i teraz nic mnie już nie tknie. Także mm, naprawdę piękny, piękny dotyk. I czuć było, że tak, że wiadomo, że jest zestresowany, ale wykonałam też tę pracę taką uspokajającą, żeby ta, ten, ten masaż odbył się w przyjaznych warunkach dla obu stron. Trochę się potem z tego pośmialiśmy, ale też mówię, jeśli będzie ten wstyd, jeśli będzie bariera, to lepiej zakryć, lepiej zrobić, lepiej robić masaż z taką przyjemnością i z taką swobodą, niż ciągle się stresować. Przyjdzie ten moment, w którym się odsłoni, tak? I, i tak będzie. Nie każdy jest wyzwolony, nie każdy jest e, super duper z, z nagością, nawet sam z sobą, przed sobą, a co dopiero przed innym człowiekiem, a co dopiero przed człowiekiem płci przeciwnej. Dlatego easy, <laughs> na spokojnie. Ja tak sobie to polecam. Jeśli ktoś już bardzo potrzebuje być w tych majtkach, miałam dwa razy przez dwanaście lat, oprócz miesiączek, tak, oczywiście, bo to wtedy rzeczywiście panie wybierają, że zostają w majtkach i to jest okej. Ale dwa razy w życiu miałam rzeczywiście, że to był bardzo duży problem, że ona bardzo chciała masaż, bardzo, bardzo, ale mówi, zostaję w majtkach. Okej. I dopiero przy tam ósmym chyba masażu odważyła się zdjąć. I mówi, aha, to ja już teraz rozumiem, o co chodzi i że, ale to potrzebowała y, takiego procesu, czasu, żeby się z tym oswoić, przede wszystkim sama z sobą, a dopiero przede mną, zaufać mi. Także to była taka jedna mm, jakby opowieść wokół tego wstydu i wokół y, jej ciała. Także dzisiejszy dzień piękny, bo świeci piękne słońce, wczoraj padało po prostu gradobicie, śniegobicie. Adam dzisiaj pojedzie sobie na Hel, pooddychać, poodpoczywać. A ja za chwilę mam masaż, będę masowała panią w pierwszych tygodniach ciąży, także muszę się szybko jeszcze jakoś ogarnąć i idę dalej do pracy, a potem znowu książeczka albo audiobook i odpoczywam. No, oczywiście montuję filmik, wrzucam, na, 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 ale ogólnie rzeczywiście na takim A, na luzaku. Także dzisiaj rzeczywiście moje wibracje już się rozwibrowały. Jestem tam, gdzie, gdzie trzeba być. Czuję się bardzo dobrze. Także jeszcze parę tam elementów się układa we mnie, ale jest dobrze. A, i w ogóle dziękuję za wszystkie wiadomości. <laughs> Bardzo, bardzo, bardzo dziękuję za i te voice'owe, głosowe, bo się też nagrywacie mi na Messengerze, więc bardzo dziękuję. Dziękuję za maila, dziękuję za wiadomości prywatne, za komentarze. Bardzo się cieszę, że te moje przekazy i na świeżo po, i takie, gdzie się przygotowuję, jak gadam do Was, to, że to się sprawdza, gdzie, że trafia, że czasami jest tak, że właśnie o, ktoś obejrzał filmik Kawuli dokładnie w tym momencie, w którym potrzebował i coś mu to zrobiło, odpowiedziało może na jakieś pytanie, a może na chwilę jakiś plasterek taki kojący przyłożyło do, do tego miejsca, które wymagało troski. Także do zobaczenia jutro, jest dzień piąty, ostatni Lomi kursu. No i jutro, ja to nazywam, to jest taki dzień um, wyjątkowy, kiedy rzeczywiście wszystko już się połączy i uczeń rzeczywiście robi cały masaż. Ja mogę podpowiadać, nie muszę, to zależy od osoby, czego potrzebuje, ale jutro już jest cały masaż i można poczuć, tak, wszystkie te elementy razem. To jest piąty dzień po prostu, a to już jest cały masaż. No, to do zobaczenia. Jutro będę raportować, a prawdopodobnie będę się czuła wyśmienicie, bo już dziś po tej połówce masażu drugiej, czyli po, po przodzie, to jest naprawdę fajnie i aż mi się nie chce masować, ale zaraz się ogarnę i myślę, że będzie fajnie. Do zobaczenia, cześć.